Dzień dobry, moi drodzy, jako osoba kulturalna. A nie teraz. Co ja to mówiłem? Tak, jako osoba dobrze wychowana, również postanowiłem nieco zaczerpnąć kultury razem z browarem Brokreacja i skorzystać z tego, że tworzą serię z właśnie artystami i dzięki nim powstają właśnie takie piwa. To są naprawdę przecudowne etykiety. Nie wiem, czy to jest oryginalnie malowane, czy to jest oryginalnie jakoś rysowane, ale naprawdę taki obraz na ścianie to byłby rarytas, zdecydowanie. Zdecydowanie. A co to jest? DDH Hazy IPA, czyli coś, co rzadko bywa na tym kanale, ale jak już bywa, to nie byle jakie, przynajmniej taką mam nadzieję. Skład: woda, słody pilzneński, owsiany, płatki owsiane, więc dużo gładkości i słód pszeniczny, a chmiele to Sultana oraz Simcoe. Simcoe się bardzo cieszę, ponieważ lubię ten chmiel, a Sultana nie znam w ogóle, więc być może jakieś ciekawe nuty do tego piwa wniesie. Goryczka niestety tylko 2 na 5, a słodycz aż 3 na 5, więc nowa ipka, ale te, wiecie, że te graficzne przedstawienia odczuć piwa mogą być nieco mylące i ja tutaj mam taką właśnie nadzieję, że chociaż ta słodycz z tą goryczką zamienią się miejscami. Barwa 1 na 5, bardzo fajnie, 15 ekstraktu, 5,9 alkoholu i trzeci parametr równie ważny, 21 gramów na litr hop rate, czyli ilość użytego granulatu chmielowego albo chmielu po prostu w jakiejś tam innej formie. Bardzo mi się podoba ta etykieta i ilustrację stworzył Roch Urbaniak, rochurbaniak.com. Polecam zajrzeć. Ja jeszcze nie zaglądałem, ale z pewnością pijąc, dokańczając sobie to piwo na ofie, zaglądnę na tą stronę i poczuję się właśnie jak w takim miasteczku, gdzieś w chmurach lecącym. No bardzo to jest takie fajne, twórcze, mi się to bardzo podoba. Otwieramy zatem i sprawdzamy. Jest hazy, jest jasno i czuć, że jest chmielowo. Ja już czuję w aromacie. Wąchamy. Simcoe to tutaj jest sporo, ale jest też nafta, naftowość, taka winogronowość, białe winogrona bardzo dojrzałe, nuty naftowe. Czuć bardzo dużo chmielu i ja w nosie, wąchając to piwo, już czuję delikatne drapanie, albo przynajmniej mózg mi podpowiada, że oj, uważaj, będzie hardkorowo. Hop rate 21 gramów na litr. To nie są ilości spotykane w normalnych sklepach przy normalnych piwach. To są nienormalne piwa. Pierwszy łyk. Ciekawa sprawa. Rzeczywiście jest słodycz.
I ona jest trochę wyższa od uczucia goryczkowego, natomiast w smaku chmielu jest dość dużo, a ta słodycz nie kojarzy mi się zdecydowanie ze słodyczą słodową, tylko ze słodyczą od chmieli, czyli jakieś owocowe nuty, które wniósł chmiel. Być może to ten sultana. Ja tutaj czuję jakieś czerwone jabłko, czuję takie nuty słodkich, słodkich tropików, trochę melona, może delikatnie wpadający w jakieś liczi, coś słodkiego. I Simcoe oczywiście, czyli żywiczność. I to jest ta żywiczność kojarzy się zdecydowanie z goryczką, z odczuciem takim klasycznym chmielu, dość agresywnym, ale ta słodycz owocowa od drugiego chmielu bardzo fajnie to odczucie klasycznej goryczki czy klasycznej chmielowości dopełnia. Podoba mi się to piwo i jest bardzo gładkie, zdecydowanie tak. Ale czuć w aromacie, że tego chmielu jest tutaj bardzo dużo, bo jest taka trawiastość albo nawet taka po prostu granulatowość. Ten aromat otwartej saszetki z granulatem chmielowym, no w aromacie wręcz dominuje. To jest taka zielistość, taka roślinność po prostu. Nie jest to do końca taki przyjemny aromat, natomiast w smaku retronosowo pokazuje tutaj pełnię swoich możliwości. To, co mogę zarzucić temu piwu, to to, że ono jest trochę za nisko nagazowane. Takie mam wrażenie. Ono jest zbyt płaskie. Być może ta owsianość tak bardzo spłaszczyła to piwo, ponieważ tutaj słodu owsianego jest zarówno słód owsiany na drugim miejscu oraz płatki owsiane na trzecim, a na czwartym dopiero pszeniczny. Więc tutaj naprawdę jest potężna ilość takich zmiękczających, takich wygładzających elementów w tym piwie i to piwo nie jest w ogóle agresywne. Ono przelatuje jak woda, tylko taka trochę gęstsza. Szczęśliwie nie jest to przesłodzona ipka. Ona jest słodka, ona jest niskogoryczkowa i rzeczywiście słodycz przeważa. Natomiast nie jest tak chamsko słodka od słodu. To jest, mam wrażenie, dużo bardziej słodycz chmielowa. I to jest w porządku w tym piwie. Ta słodycz fajnie dopełnia tego Simcoe. Natomiast ja jako stary wyjadacz jednak chciałbym mieć ipkę, która ma wyższą goryczkę i porządne nachmielenie, chociażby single hop Simcoe. To by było sztosowe dla mnie. No ale żyjemy w czasach, w których co tydzień trzeba wypuszczać nowe piwa. No i tak, i weź temu sprostaj. I to tyle ode mnie. Do zobaczenia, cześć.